Cześć, witajcie bardzo serdecznie, kanał Motosiodło. Dzisiaj przedstawię Wam subiektywną opinię na temat filmu The Bikers, czyli motocykliści. 9 sierpnia 2024 ten film wszedł do większości kin w Polsce. Dla kogo mógłby być ten film? No przede wszystkim, jeżeli jesteś motocyklistą, który lubi prędkość i schodzenie na kolano, no to naprawdę nie znajdziesz tam nic ciekawego, co mogłoby Cię zainteresować. Jeżeli jesteś motocyklistą zrzeszony w klubie motocyklowym, bądź się tym tematem interesujesz i masz chociaż podstawową wiedzę, to tak naprawdę nie znajdziesz tam nic więcej. Problem z takimi filmami jest taki, że no niestety większość została przemilczana bądź niedopowiedziana. Więc jeżeli sam gdzieś już złapałeś jakąś wiedzę, to uwierz mi, wiesz dużo więcej niż w tym filmie się dowiesz. Jeżeli jesteś fascynatem starych motocykli z lat 70., 60., no to muszę Cię zmartwić, niestety w tym filmie także nie znajdziesz nic dla siebie, ponieważ motocykle zostały potraktowane po macoszemu i nie dość, że nie zostały tak naprawdę fajnie pokazane, bardzo krótko, to nic na ich temat nie możemy się dowiedzieć. Więc w takim razie dla kogo jest ten film? Wydaje mi się, że to dla takich ludzi jak ja, którzy mają niezdrową fascynację, jeżeli chodzi o kluby motocyklowe, o całą tą historię i o to wszystko, jak się to zaczynało, jak to wszystko wyglądało na początku. Jest to pewnego rodzaju hołd dla grupy motocyklowej Outlaws i tak naprawdę wydaje mi się, że to jest cały trzon i cały powód robienia tego filmu. Taka migawka, takie wspomnienie. Jeżeli chodzi o aktorów, to tak naprawdę tylko i wyłącznie rola Tomiego Hardy'ego jako Jimmy'ego była naprawdę godna polecenia, ponieważ w całym filmie tak naprawdę nie dzieje się nic. Porównując ich do Synów Anarchii, no to można powiedzieć, że jest to taki nudny film. <laughs> Czy warto iść do kina? No niestety nie warto. Lepiej obejrzeć sobie ten film w zaciszu gdzieś w domu ze znajomymi bądź przy jakiejś flaszce. Poczekajcie, aż to się pojawi na VOD i naprawdę będziecie mieli o wiele lepsze doznania niż siedząc w kinie. Jeżeli chodzi o popularność tego filmu, niech świadczy o tym to, że w momencie, w którym poszedłem na seans, byłem jedyną osobą na sali. Nie było nikogo więcej, kto by mógł ze mną obejrzeć ten film. Byłem sam. Podsumowując, oglądając ten film miałem wrażenie, jakbym siedział u babci przy niedzielnym obiadku, gdzieś pomiędzy rosołem a drugim daniem. Jest on zjadliwy, można go obejrzeć, ale bez sensu oglądać to w kinie. I jeżeli liczysz, że dowiesz się czegoś ciekawego, no to naprawdę nie w tym filmie. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia i cześć w następnym odcinku.